Nieopodal złocistej biblioteki zmysłów, gdzie wiedza pulsuje światłem nieskończoności, wznosi się taras z bursztynowych kryształów. Tam właśnie, pod wachlarzem pomarańczowego nieba, raz w roku odbywa się taneczny rytuał bodźców. Ceremonia, w której mieszkańcy Autyzmowa spotykają się ze smokiem bodźcem. Smok, o oczach jak soczewki odbijające każdy szczegół świata, nie jest istotą do pokonania. Jest przewodnikiem. Przy dźwiękach cichych harmonii, rytmicznych impulsów światła i zapachów, które budzą wspomnienia, mieszkańcy tańczą z nim, próbując synchronizować swoje ruchy z jego falami. Każdy gest, każdy obrót to nauka, jak rozpoznawać bodźce, jak oddzielać je od przytłoczenia, jak znaleźć własny rytm w świecie nadmiaru. Smok nie mówi słowami. Jego komunikacja to fala, wibracja, błysk. A ci, którzy zatańczą z nim choć raz, uczą się więcej niż w tysiącu wykładów. W tej części zamku krążą nauczyciele ciszy, istoty utkane z nastrojów, które uczą, że nie każda reakcja musi być głośna, że czasem najlepszym wsparciem jest obecność, nie analiza. Po rytuale każdy uczestnik otrzymuje iskrę bodźców, delikatny znak nieskończoności, który unosi się wokół nich przez kilka dni. To symbol empatii zdobytej w tańcu. Zrozumienia, które teraz mogą przekazać dalej. W autyzmowie nie ma końca, jest tylko rozwój. I każda kolejna opowieść to ścieżka, na której magia służy nie do ucieczki od rzeczywistości, lecz do jej głębszego zrozumienia. A smok bodziec? Gdy znikają ostatnie światła rytuału, wraca do swojej kryształowej komnaty. Nie jako potwór, lecz jako część każdego z nas.